Witaj na kanale GRODNO S.A. Dzisiaj wracamy na teren inwestycji, na której jakiś czas temu montowaliśmy pompę ciepła AURATSU o mocy 10 kW. Wracamy po to, żeby spotkać się z inwestorem i zapytać go o wrażenia z użytkowania właśnie tej pompy ciepła. Także zapraszam serdecznie do obejrzenia całego materiału. Jest z nami inwestor, pan Adam. Dzień dobry, panie Adamie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Adamie, jak to się stało, że mając tyle różnych systemów grzewczych w pana domu, zdecydował się pan dodatkowo na pompę ciepła?
Te systemy, które obecnie posiadamy tutaj w użytkowaniu tutaj u mnie w domu z żoną wraz, no nie spełniają do końca moich po prostu gdzieś wyobrażenia takiego po prostu, no nie jestem zadowolony do końca. Dzisiaj, biorąc pod uwagę jeszcze dzisiejsze ceny różnych tych artykułów, także no jest mało opłacalne. Kominek co prawda mamy, ale kominek używamy w okresie takim po prostu rekreacyjnym, weekendowym bardziej. Gaz, który jest zasilany ten dom na piec gazowy, przy dzisiejszych cenach jest również niestabilny i wychodzi dosyć drogo. I zresztą nie wiadomo, jak ta sytuacja dalej się rozwinie, już nie mówiąc o politycznych sprawach, ale chodzi o takich po prostu rynkowych.
To prawda.
I tutaj jeszcze ciepłą wodę użytkową mamy z paneli, z tych kolektorów, tych słonecznych, no to jak sama nazwa mówi, kolektory słoneczne działają tylko jak jest słońce, czyli najlepiej działają w okresie letnim, zimą niestety w ogóle są nieekonomiczne.
Z tych kolektorów tam. A wiem, że jest tutaj u pana instalacja fotowoltaiczna, tak?
Tak, od pół roku posiadam instalację fotowoltaiczną, która jest zainstalowana tutaj w ogrodzie. Produkowała przez całe lato prąd, który teraz chciałem go wykorzystać właśnie na potrzeby pompy ciepła.
Czyli rozumiem, że ten piec gazowy, który ma pan w tej chwili, on będzie wykorzystywany, będzie działał, czy będzie w ogóle wyłączony, czy będzie szczytowym źródłem energii? Jak to będzie wyglądało?
Znaczy on będzie wyłączony, będzie po prostu gdzieś tam może kiedyś wykorzystany, ale jeśli jest, to on po prostu zostanie, ale nie będzie wykorzystywany. Po to instaluję pompę ciepła właśnie, żeby głównym byłem źródłem była pompa ciepła. Jest raz, że jest czyste powietrze, tak, jest bardzo ekonomiczna.
Panie Adamie, a jakiej mocy jest ta instalacja fotowoltaiczna, którą posiada pan tutaj na swojej posesji?
Ja u siebie posiadam 9,9 kW.
Czyli to w ogólnym takim rocznym rozrachunku powinno wyprodukować około 10 MWh, tak?
No tak powinno być, to zależy od warunków atmosferycznych.
Okej. A z jakimi instalacjami tutaj mamy do czynienia? Mam na myśli Ogrzewanie grzejnikowe, podłogowe w tym budynku i jaką powierzchnię będzie ogrzewała pompa ciepła AURATSU u Pana?
Ta pompa będzie ogrzewała powierzchnię 170 m2. Około połowy jest instalacja podłogowa, a druga połowa jest instalacja grzejniki na ścianie.
A dlaczego zdecydował się Pan właśnie na pompę ciepła AURATSU?
No, zdecydowałem się ze względu na dostępność, która po prostu była bardzo krótka. Dużo też porównywałem inne marki na rynku. Ta wydawała mi się, że jest nowa, i spełnia wszelkie takie wymogi, wysokie parametry pomp ogólnie dostępnych jest na rynku. No i dlatego się zdecydowałem też i brałem pod uwagę również serwis i całość po prostu obsługi wokół instalacji, później serwisowania. Po prostu no, przekonało mnie to do tego.
Ta pompa ciepła AURATSU jest u Pana już zamontowana jakiś czas. Wiemy, że ten budynek jest ogrzewany w tej chwili już tylko tą pompą, tak?
Tak.
A proszę powiedzieć, bo słyszy się często takie opinie, że pompy ciepła są głośne, że przeszkadzają, że jeśli są gdzieś bardzo blisko sypialni, że to zakłóca ciszę nocną. Jak jest tutaj? Czy ta pompa jest uciążliwa?
Nie, myślę, że nie. Bardziej żona jest słychać w pokoju, <laughs> w sypialni niż tą pompę w kotłowni. Także <laughs> jest na pewno bardzo cicha, nie sprawia żadnego kłopotu w samym mieszkaniu i na zewnątrz również nie słychać jakichś hałasów, jakichś dodatkowych, co do tej pory ich nie było, a teraz nagle miałyby być słyszalne. Nie ma czegoś takiego.
To jakieś brzęczenia, jakieś...
Nie ma nic takiego, także to jest bardzo cicho, także jestem sam zdziwiony, że aż takie urządzenie, które daje po prostu tyle ciepła, a praktycznie jest bezhałaśliwe.
Panie Adamie, podsumowując, czy jest Pan zadowolony z wyboru?
Tak, jestem zadowolony, biorąc pod uwagę, że piec mogłem wyłączyć gazowy, który jest już, można powiedzieć, już jest, przeszedł do historii. Pompa ciepła zastąpiła doskonale poprzednie źródło energii, czyli ten piec gazowy. Spełnia doskonale zadanie ogrzewania całego mieszkania plus ciepłej wody użytkowej. Myślę, że każdemu bym polecił, biorąc pod uwagę, że wstępne takie gdzieś analizy, które gdzieś przeprowadzałem, to powinno wystarczyć na pokrycie ta <laughs> fotowoltaiczna moja farma, która tutaj się znajduje u mnie, powinna pokryć całkowicie zapotrzebowanie prądu na całe mieszkanie, łącznie z pompą.
Mhm.
Także prawdopodobnie uda się bezkosztowo, bez dodatkowych kosztów ponieść ten sezon grzewczy i myślę, że to już tak zostanie na wiele lat. Także serdecznie polecam Energy On, która świetnie się wywiązała ze swojej umowy.
i naprawdę jest firmą godną polecenia.
Super, Panie Adamie, bardzo dziękuję za poświęcony czas, bardzo dziękuję za informacje, a Was serdecznie zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału, kliknięcia dzwoneczek powiadomień, żebyście zawsze byli na bieżąco z materiałami, które publikujemy. Trzymajcie się, dzięki, cześć.
Dziękujemy, do widzenia.